My jesteśmy grupą tworzącą tak zwany Kościół uliczny we Wrocławiu. Um, oficjalnie nie nazywamy się kościołem, no ale nim jesteśmy, tak? Bo jest tam głoszone słowo, jest głoszona Ewangelia. Modlimy się o ludzi, e, czasami uwielbiamy Pana, jeżeli e, przyjdzie zespół, e, więc, e, więc no jest to Kościół. Kościół, który nie ma ścian, e, który nie ma barier, e, a dachem naszym wspólnym jest e, niebo. I spotykamy się jakby z ramienia Teen Challenge, dlatego że my jesteśmy też chrześcijańską misją społeczną i tak też funkcjonujemy na ulicy ze względu też na pewne prawa, gdzie musieliśmy zgłosić to i do odpowiednich urzędów i placówek, że jesteśmy w tym miejscu, żeby to było legalne, żeby to nie było jakoś w, nie, nie w porządku, tak? Że, że jeżeli przyjdzie policja czy Straż Miejska, to my tam jesteśmy, mamy na to zgodę i głosimy tam Ewangelię. Stowarzyszenie Teen Challenge ma też program Coffee House, który, który właśnie pomaga osobom uzależnionym, współuzależnionym i w różnych kryzysach życiowych. Teen Challenge ogólnie powstało, jakby założycielem Teen Challenge jest David Wilkerson, pastor, może znany dla niektórych z was, trzydzieści lat temu. I on właśnie jako pierwszy wyszedł na ulicę, najpierw do gangów, do prostytutek i, i później służba zaczęła się rozwijać, powstało dużo oddziałów, więc jest to stowarzyszenie globalne. W Polsce mamy pięćdziesiąt dwa oddziały, gdzieś około czterdziestu kilku coffee house'ów, które funkcjonują przy kościołach. I funkcjonowaliśmy właśnie jako punkt konsultacyjny Coffee House w kościele Kanan. Mieliśmy swój, swój, swoje pomieszczenie, tam gdzie mogliśmy zapraszać gości w kryzysach bezdomnych, jak i uzależnionych. Ale niestety pandemia nas wykurzyła stamtąd, ponieważ były pewne obostrzenia, więc nie mogliśmy, nie mogliśmy tam już w tym miejscu być. Ale przeorganizowaliśmy szyki i wyszliśmy na ulicę. I tak naprawdę najpierw jako street workerzy chodziliśmy do tych najciemniejszych miejsc, rampy, pustostany, działki, gdzie przychodziliśmy z Ewangelią, ale też z ciepłym posiłkiem do osób w kryzysie. I później zaczęliśmy jakby przychodzić na Plac Dawida, bo tam też się spotykamy do teraz. To jest, w tym miejscu tworzymy tak zwany ten kościół uliczny. No nie tak zwany, to jest kościół uliczny, który, który funkcjonuje do dziś. I stopniowo, stopniowo przychodziło tam coraz więcej osób w kryzysach, ale też zaczęły dołączać się inne kościoły.
Także Kościół uliczny składa się z różnych kościołów. Także mamy tam chyba około dziesięciu, dziesięciu kościołów, które obecnie nas wspierają w różny sposób. Przychodzą, żeby się modlić, przynoszą ciuchy, ubrania, przynoszą, gotują zupę, wydajemy tam ciepłe posiłki, wydajemy odzież i przede wszystkim oferujemy im pomoc. Ale o tej pomocy powie już Łukasz, co jest naszym celem i co robimy. Zanim jednak przejdziemy do tego, bo to poproszę o ten filmik króciutki. On jest akurat z zeszłego roku, ale, ale myślę pora ta sama, też jesienna. Także zapraszam was króciutko, żeby zobaczyć mniej więcej obraz tego, co, co się dzieje tam na Dawida.
I dzisiaj Bóg chce powiedzieć słowo takie, że posłałem swojego Syna, Jezusa Chrystusa, kochanego mojego Syna, którego umiłowałem, który jest jednorodzony mój Syn. I powiem wam coś, co wam się może w głowie nie mieści, ani w sercu. Bóg ciebie bardziej ukochał nawet jak swojego Syna. Odważę się tak powiedzieć. Wiecie dlaczego? Bo On swojego Syna dał dla siebie i za mnie. I On umarł po to, żebyś mógł żyć.
Cześć, witajcie kochani, Łukasz z tej strony i ja bym poprosił teraz cytat z Jakuba. Możemy dać cytat? A jak nie, to przeczytam z telefonu. Tylko mam troszkę inny przekład. To ja może przeczytam z telefonu. List Jakuba, drugi rozdział, werset piętnaście do siedemnastu. Przypuśćmy, że brat lub siostra nie mają ubrań i codziennego pokarmu, a ktoś powie im: szalom, ogrzejcie się i pojedzcie dobrze, a nie da im tego, czego potrzebują. Jaki z tego pożytek? Wiara zatem sama w sobie, bez towarzyszących jej czynów, jest martwa. Kochani, widzieliście na wideo, co się tam dzieje. Jest zupa, są ubrania, jest też pomoc medyczna. Teraz przyjeżdża też karetka, która nas wspiera, mamy medyków, także to już to, co było, to było rok temu, teraz jest dużo więcej. To jest wsparcie takie doraźne, tak? I jeżeli ktoś mieszka na ulicy, Mieszka, żyje na ulicy, to, to jest to, co on potrzebuje i to do niego przemawia, tak? Ale to nie jest cel sam w sobie. Jest wiele inicjatyw, wiele akcji, również tutaj we Wrocławiu, gdzie można coś zjeść, jeżeli jest taka potrzeba, można się ubrać i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co ci ludzie potrzebują, to jest poznać żywego Boga. I tam właśnie mo- mogą go poznać. Nie w budynkach, tylko w środowisku, które oni znają, tak? Oni potrzebują porozmawiać też bardzo często. Potrzebują z kimś normalnym porozmawiać, bo żyjąc na ulicy bardzo często spotyka się ludzi z ulicy, tylko i wyłącznie, tak? Ta sama rozmowa dzień za dniem, te same nałogi, wszystko to samo. Ale w poniedziałek jest szansa, że ktoś może przyjść i może usłyszeć o Jezusie. Może dowiedzieć się, że można żyć inaczej, może wysłuchać świadectwa ludzi, którzy zmienili swoje życie właśnie dzięki Jezusowi. I co więcej, i to jest najważniejsze, że oni mogą przyjąć Jezusa i mogą dosłownie wyjechać do ośrodka. Współpracujemy z wieloma ośrodkami w Polsce, które są chrześcijańskimi ośrodkami. To są ośrodki, gdzie głosi się Jezusa, gdzie jest też terapia. Ci ludzie mogą wyjść na, na prostą, dosłownie na prostą z Jezusem. I to jest cel. I do tego zapraszamy właśnie, żeby nawet zobaczyć, jak to wygląda. A jeżeli macie kogoś, kto jest w potrzebie, może widzicie kogoś, kto jest w kryzysie, kto mieszka na śmietniku, możecie go zaprosić. Każdy poniedziałek, godzina dziewiętnasta, Plac Dawida, to jest z tyłu P K S u, tam gdzie podjeżdżają busy lokalne, to jest tutaj u nas we Wrocławiu, myślę, każdy zna to miejsce, gdzie jest P K S. Oni prawdopodobnie już słyszeli o tym miejscu. Wystarczy im przypomnieć, ci ludzie, pamiętajmy, że oni funkcjonują inaczej. Dzisiaj im powiemy coś, oni za pół godziny już nie wiedzą w ogóle, że nas widzieli. Czasem trzeba im powiedzieć dziesięć razy, żeby oni zapamiętali, że z nami rozmawiali. Więc jeżeli im raz powiecie i nie przyjdą, nawet nie będą pamiętać, to nic. Mówcie im każdego dnia, jak ich zobaczycie. W końcu może przyjdą i w końcu usłyszą o Jezusie.
Amen. Kochani, chciałam jeszcze taką rzecz wam powiedzieć. Jak wiecie, nasz zespół, jaki tworzymy, to, to też osoby, które wyszły z uzależnień, które wyszły z różnych miejsc i z różnych kryzysów. Ja też byłam osobą uzależnioną i tak naprawdę tylko dzięki Jezusowi jestem tutaj i mogę mówić o tym i zaświadczać o tym, że jest nadzieja i że można wyjść z każdego błota, z każdego bagna i naprawdę dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Jeszcze nie wiem, czy jeszcze mamy trochę czasu. Dwie minuty, tylko tak chciałam zachęcić was do wyjścia, bo powiem wam, że ja miałam kiedyś sny i Bóg mi pokazywał w tych snach statek, którym płynę po ulicach Wrocławia. I ja gdzieś w sercu wiedziałam, że to jest miejsce ulicy, kościoła, gdzie my, że będę wychodzić na ulicę i głosić ludziom Ewangelię.
Jak Pan Jezus powiedział zresztą sam, żebyśmy wszyscy głosili Ewangelię. Wszyscy, nie, nie siedzieli tylko w kościele, w ławce, ale, ale też wychodzili na zewnątrz i głosili Ewangelię, ponieważ ludzie na zewnątrz giną. I powiem wam, że kiedy, kiedy, kiedy Duch Święty mi powiedział o tym, tak usłyszałam wewnątrz głos Boga, idź na ulicę, głoś, rób, do czego cię powołałem. To ja miałam wymówki. A, jeszcze dziecko mam za małe. A, ja tak dużo pracuję, muszę odpocząć. A, jeszcze nie mam odpowiedniego doświadczenia. A, nie mam wykształcenia w tym kierunku, bo wtedy jeszcze studiowałam resocjalizację, więc jeszcze tego nie skończyłam, byłam na początku drogi. I miałam bardzo dużo wymówek, ale wiecie, jedno słowo, które usłyszałam, zmieniło wszystko, bo usłyszałam, jak Bóg do mnie mówi, ale oni umierają na ulicy. Oni umierają każdego dnia. Oni umierają z przepicia, z wyziębienia. Bardzo dużo ludzi umiera w ciągu, w ciągu jednej nocy, szczególnie jak jest zimno. Oni po prostu giną. I giną nie tylko fizycznie umierają, ale oni idą na zatracenie. I dlatego Bóg nas wysyła jako Kościół w te miejsca, do tych ludzi, do wszystkich ludzi, nie tylko tych w kryzysie, bo wszyscy potrzebują Pana Jezusa, aby zostać zbawionym. Wysyła nas, do, abyśmy wyszli i głosili. Dlatego chciałam was zachęcić. Jeżeli, jeżeli chcielibyście doświadczyć, zobaczyć, jak to jest, możecie przyjść na Dawida o dziewiętnastej. Chociaż tak po prostu przyjść, może akurat ktoś będzie potrzebował modlitwy. Wiecie, w grupie raźniej, nie? <laughs> Dlatego zapraszamy was serdecznie na, na te spotkania.